Radio Sud kropka P L. Największy portal informacyjny regionu.
Dzień dobry, witam Państwa, witam przede wszystkim wojewodę województwa wielkopolskiego, pan Łukasz Mikołajczyk. Dzień dobry.
Dzień dobry panu, dzień dobry państwu.
Ostatnia pana wizyta tutaj w tym studiu jako senatora, więc gratuluję nominacji. Jest czego gratulować? Czy, czy to jest właśnie sukces dla pana po wyborach, czy, czy jednak e, takie, powiedziałbym, dobre koło ratunkowe po nieudanym starcie w wyborach?
Dziękuję bardzo za gratulacje. Ja uważam, że to jest ogromna nobilitacja. Wojewoda to, pełnienie funkcji wojewody to ogromny zaszczyt i wyróżnienie i za to serdecznie dziękuję premierowi Mateuszowi Morawieckiemu. Zrobię oczywiście wszystko, aby Wielkopolska rozwijała się. Będę stawiał na ten zrównoważony rozwój. Mam wiele pomysłów, które chciałbym zrealizować i tę aktywność senatorską pragnę przełożyć teraz na aktywność w województwie wielkopolskim.
Nominacja dwudziestego piątego listopada. Kiedy dowiedział się pan, że będzie właśnie sprawował tę funkcję? No przecież kandydatów było wielu i pewnie środowisko różne polityczne też chciało mieć swoich kandydatów na urząd wojewody.
Tak, to fakt. Kandydatów było kilku. Te nazwiska bardzo często się w przestrzeni, nawet już później medialnej, przewijały. Ja dowiedziałem się o tym na kilka dni przed, ale to też jeszcze nie było pewne, więc tak naprawdę poniedziałek dwudziestego piątego przesądził, byłem u ministra Szefernakera, następnie odebrałem nominację z rąk premiera Mateusza Morawieckiego i tego dnia oczywiście już poczułem ciężar tej nominacji, bo mam świadomość odpowiedzialności i dużego wyzwania, ale nominacji, tak jak powiedziałem, która daje ogromną satysfakcję i czuję się bardzo wyróżniony, że tak zaszczytną funkcję mogę w województwie sprawować.
Na południu Wielkopolski poruszał się pan bez nawigacji. Jak to wygląda z północą? Uczy się pan północy Wielkopolski, bo pan jest przecież oczywiście wojewodą całej Wielkopolski.
Tak, to fakt. Południe Wielkopolskie jest mi niezmiernie bliskie, też przez oczywiście okręg senatorski. Natomiast uczę się Wielkopolski, uczę się północy Wielkopolski, u, u, uczę się też cały czas Poznania, bo to przecież serce Wielkopolski, stolica Wielkopolski, nie zapominając oczywiście o tych mniejszych miejscowościach, bo dla mnie zrównoważony rozwój jest bardzo istotny. Mam nadzieję, że już niebawem będziemy mogli dyskutować też o tym, co tam na północy Wielkopolski się dzieje.
Wojewoda to przedstawiciel premiera Mateusza Morawieckiego w terenie. Pan bardzo owocnie tutaj współpracował z różnymi samorządowcami bez względu na opcje polityczne. Czy to się nie będzie teraz ze sobą kłócić? Czy to się zmieni?
Nie, to się nie będzie kłócić. Dziękuję, że pan redaktor zauważył tą owocną współpracę. Jestem przekonany, że to się nie będzie kłócić. No to premier Mateusz Morawiecki wielokrotnie mówi, że ta współpraca rządu z samorządem jest niezwykle istotna, tak? My musimy, tak, my musimy, musimy współpracować, jesteśmy otwarci na merytoryczną dyskusję, na merytoryczną pracę dla dobra Wielkopolan.
Nawet jeśli ten samorząd to jest opozycja?
I tak też jestem przekonany, że będzie. No, jestem już po kilku spotkaniach z samorządowcami, nie tylko z tymi, którzy są po tej samej stronie sceny politycznej. W tym tygodniu miałem spotkanie na prośbę marszałka województwa wielkopolskiego, pana Marka Woźniaka. Miałem spotkanie z panem marszałkiem i merytorycznie dyskutowaliśmy o tym, co możemy zrobić wspólnie dla Wielkopolan i dla e, mieszkańców. E, Więc jestem przekonany, że ta przestrzeń się znajdzie, tak? Oczywiście my możemy się różnić politycznie, ale cały czas powtarzam, drogi, zdrowie, bezpieczeństwo nie mają barw politycznych i musimy pracować wspólnie, a rząd daje mnóstwo środków samorządom na to, żeby to realizować.
Ale właśnie samorządy ostatnio bardzo narzekają na wpływy finansowe ze strony rządu.
O, to narzekanie od razu zdementuję i to tutaj trzeba mocno zaakcentować w kontekście narzekania, jeśli chodzi o wpływy. Zamierzam spotkać się ze wszystkimi samorządowcami w poszczególnych powiatach i tam przedstawić wysokość wpływów przez ostatnie lata. I co się okazuje, że te wpływy z roku na rok coraz bardziej rosną, tak? Także ten przyrost jest widoczny, nawet jeżeli są pewne różnice, to, to tylko w kontekście tego przyrostu, tej delty. Ale tak i tak wpływy do budżetu w dwa tysiące dziewiętnastym, dwa tysiące dwudziestym dzięki uszczelnieniu e, między innymi podatku przez rząd premiera Mateusza Morawieckiego są znacznie wyższe. Ja to chcę porównać do lat, kiedy rządziła Platforma Obywatelska i pokazać, jakie wtedy były niskie wpływy, a jakie są teraz wysokie. Oczywiście to jednocześnie powoduje no, chęć wielu nowych inwestycji, co jest naturalne, tak? I być może często projektując budżet czy planując budżet, nie uwzględniono też tego, że my dotrzymujemy słowa i skoro była piątka, tak zwana piątka Kaczyńskiego, w której mówiono o zerowym picie dla młodych czy obniżeniu podatku P I T o jeden procent, to przecież samorządowcy powinni wiedzieć, że Prawo i Sprawiedliwość jest tą partią, która dotrzymuje słowa i my to zrobimy, wprowadzimy, więc trzeba było to też założyć w budżetach na kolejne lata.
Burmistrz miasta i gminy Kępno gościł w tym tygodniu w Poznaniu u pana, tak? Nie narzekał w takim razie na wpływy?
Burmistrz miasta i gminy Kępno faktycznie odwiedził mnie w Poznaniu, poprosił o rozmowę. Rozmawialiśmy w, o kilku kwestiach.
Skupiliśmy się na oświacie, bo tutaj też te, tego typu rozmowy były. Rozmawialiśmy o Funduszu Dróg Samorządowych, gdzie z tego funduszu dzisiaj właśnie będę podpisywał umowę, etap drugi budowy ulicy Bohaterów Września. Ogromne pieniądze z rządu idą do samorządów na drogi. To cieszy włodarzy i o tym też między innymi rozmawialiśmy, tak? Także tutaj nie było dyskusji o wpływach, bo burmistrz przecież wie, że te wpływy są coraz wyższe, natomiast skupiliśmy się na oświacie i drogach.
Będzie pan lobował u premiera o środki finansowe na inwestycje w południowej Wielkopolsce, zwłaszcza no na pewno na całą Wielkopolskę, ale no, nazwijmy to bliższe sercu tutaj południe.
Tak jak powiedziałem, e, oczywiście dla mnie Wielkopolska jest niezwykle ważna i stawiam na zrównoważony rozwój, więc oczywiście będziemy analizowali wzdłuż i wszerz, gdzie te środki w pierwszej kolejności powinny być aplikowane. Tak jak tutaj powiedziałem, no te środki są, są z rezerwy budżetowej. Dzisiaj między innymi podpisanie umowy z rezerwy premiera na dofinansowanie ambulansu typu S, więc jak najbardziej, tam gdzie będą potrzeby i one będą racjonalnie uzasadnione, tak będziemy ustawiali priorytety.
Panie wojewodo, właśnie dzisiaj wspomniał pan o ambulansie. Podpiszecie w Starostwie Powiatowym umowę o przekazanie środków ze strony rządowej tutaj na tę inwestycję. Co jeszcze dzisiaj w planach wizyty pana na południu Wielkopolski w powiecie kępińskim i ostrzeszowskim, bo jeszcze w ostrzeszowskim pan będzie.
To, tak, rozpoczniemy, rozpoczniemy właśnie od podpisania umowy na zakup ambulansu w Kępnie, tam ponad pół miliona złotych dofinansowania rządowego. Następnie podpisanie umowy w ramach Funduszu Dróg Samorządowych, milion osiemset, ponad milion siedemset tysięcy złotych. Mamy w planach również złożenie kwiatów na Kępińskim Rynku, trzydziesta ósma rocznica wprowadzenia stanu wojennego, wizytę u seniorów, bardzo duże pieniądze, to też ogromna nobilitacja dla południowej Wielkopolski, że ministrem rodziny, pracy i polityki społecznej jest rodowita Wielkopolanka, reprezentująca południową Wielkopolskę, pani minister Marlena Maląg. Tam będziemy mówili też o dystrybucji środków w ramach seniorów, senioralnych, a następnie w Ostrzeszowie otwarcie inwestycji, bardzo dużej inwestycji nie tylko w Polsce, ale i w Europie robionej, wykonywanej przez A M I.
Dziękuję bardzo. Wojewoda Wielkopolski Łukasz Mikołajczyk, gościem porannego programu Radia Sud dzisiaj. Bardzo dziękuję, panie wojewodo.
Dziękuję pięknie, pozdrawiam.
Radio Sud, Radio Sud. Twoje radio, twoja muzyka, twoja muzyka.